Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Jesteśmy we Wrocławiu w browarze Złoty Pies.
Złoty Pies.
Ze mną Łukasz Szwed. Z Łukaszem się poznałem na Live Beer Blogging. Braliście wtedy udział na wrocławskim Festiwalu Dobrego Piwa.
Tak.
Nie znałem kompletnie piw ze Złotego Psa i pamiętam, że wtedy miałeś Milk Stout.
Zgadza się.
I kurczę, naprawdę zaskoczyłeś mnie jakością tego piwa. Mówię, o kurczę, takie piwo z browaru restauracyjnego. Po pierwsze, że no nietypowe, tak, że to nie jest Święta Trójca, jasne, ciemne, pszeniczne, tylko Milk Stout. Nie przypominam sobie, jaki browar restauracyjny zrobił tego typu piwo w Polsce. Kojarzysz?
Nie.
Kto może zrobił?
Kompletnie jakoś nie przychodzi mi do głowy, czy ktoś jeszcze w ogóle się z restauracyjnych podjął. Raczej mamy rzeczywiście aspiracje, że owszem, jesteśmy browarem restauracyjnym, no ale jednak piwa rzemieślnicze też, żeby były, żeby coś wyjątkowego.
No właśnie, powiedz mi tak, jesteś od początku tutaj, czyli od kiedy?
Ja jestem w ogóle pierwszym zatrudnionym pracownikiem, jak jeszcze nie było menedżera, był tylko zarząd i był piwowar.
Ale wspaniale, to znaczy, że to jest poważne podejście, że piwowar ma być na początku, a nie, że piwowara <laughs> dopiero na sam koniec, że kucharz najpierw, tak?
Bardzo. Tak.
I menedżer najpierw.
Menedżer najpierw, dopiero potem cała reszta załogi.
Grupuje załogę, tak.
Akurat tak wyszło, że menedżer się nie zgłosił jeszcze żaden, natomiast zgłosił się piwowar i po pierwszej rozmowie od razu bez żadnych wątpliwości dostałem tą robotę.
Dostałeś tą robotę. Dlaczego cię wybrali? Jaki miałeś background?
Po pierwsze tak, tytuł doktora. Tak, jestem jednym z tych nielicznych doktorów technologii żywności i żywienia człowieka, czy tam biotechnologii, ze specjalnością technologia fermentacji, który pracuje dla przemysłu.
Szacun, szacun.
Po drugie, akurat już miałem za sobą doświadczenie nie tylko jako piwowar domowy, ale i pracowałem w browarze, konkretnie w browarze Jamrozowa Polana w Dusznikach Zdroju.
Zauważyłem to na twoim Facebooku. To chyba to był ciężki okres.
Nie wstydzę się tego, ale był to ciężki okres.
No ale to tak, właśnie, bo to jest ku nauce.
Dużo się nauczyłem jednak mimo wszystko. Sprzęt bardzo specyficzny,
Ukraiński chyba.
tak zwany Kaspar Schulz, Heinrich Schulz, przepraszam.
Tak.
Właśnie o to w tym wszystkim chodzi.
Oni ostro swego czasu spamowali ofertami tego sprzętu.
Zgadza się. Więc jest to Heinrich Schulz, który jest ukraińskim kuzynem Kaspara.
Dwa słowa na temat tego sprzętu. Dało się tam coś zrobić?
Tak, da się tam generalnie zrobić infuzją praktycznie wszystko, a jego ogromną, radosną zaletą jest to, że wszystko jest w zasięgu ręki. Czyli każdą rurę można po prostu prześledzić sobie paluchem i przeciągając zawór, otwierając, zamykając, dokładnie wiadomo, co się robi, bo to widać.
O. A kilka słów tutaj o sprzęcie, bo jest też unikatowy.
Tak, unikatowy pierwszy w Polsce. Producent się nazywa Jürgen Wacht Brau und Brenn.
Pan jest Niemcem, w warsztacie robi warzelnię praktycznie sam z czwórką pracowników. Dobiera całą instalację oczywiście zawczasu, wszystko proponuje. No oczywiście te standardowe zbiorniki to już kupuje od podwykonawców, od Mellera, od innych. W każdym razie takie rzeczy dobiera raczej samodzielnie od początku do końca, od fazy projektowania.
Ta warzelnia czym jest ogrzewana?
Parą.
Para.
Parą.
To jest piątka, dziesiątka?
Wytwornica pary.
Ile to jest?
Warzelnia jest dziesiątka roboczo, natomiast mamy możliwość wybicia nawet i 15-17 hekto.
Tutaj widzę za ścianą, tak się, no nie ma co tego pokazywać, to <laughs> na zdjęciach zobaczycie.
Dlaczego? Najwyżej potem się przejdziemy na zdjęciach, jakiś będzie widać.
I to są tanki wyszynkowe, tak?
To są konkretnie wyszynkowe.
A gdzie jest leżak?
No i to też właśnie jest ciekawostka, bo żeby nie zabierać miejsca dla gości, właściciele postanowili, że strefa produkcji jest 350 metrów dalej, dwa piętra w dół. Tak, trzy budynki dalej.
I macie rurociąg, czy?
I mamy własny rurociąg, który prowadzi w dół i potem wraca z powrotem.
To ostatnio był news, że tam w Brugii, czy gdzieś w Belgii z browaru do lokalu jest rurociąg. A to proszę bardzo, we Wrocławiu.
Mamy też. Mamy też 350 metrów rury bieżącej na 100%.
Myślisz, że to może się odbijać jakoś na jakości piwa?
Tak, musimy bardzo uważać przy przepompach, bo wyciskamy końcówkę z rury pompą hydrauliczną, czyli zalewamy ją wodą i czekamy, aż zacznie lecieć woda, więc jakieś tam minimum jest, przy czym wszelkie jakieś doświadczenia, obliczenia wskazują, w najgorszym wypadku możemy się pomylić o 10 litrów.
No, troszkę.
Co w skali 1000 to jest promil, więc nie ma dużego ubytku na tym, że to musi przewędrować całą tą rurą.
Czyli co, jesteś od początku, czyli od 2015 roku, od jesieni.
Ja to nawet jestem od 2014 roku, od zimy, bo wtedy była faza projektowania, rozkładania wszystkiego.
Aha.
Wtedy już się pokazywałem, mimo że tam formalnie była inna zasada współpracy. Na etacie jestem od rozruchu sprzętu.
I dlaczegoż ty się tak podoba, że ciągle tutaj jesteś?
Pewnie dlatego, że jestem z Wrocławia
Aha.
i dlatego, że mam blisko. Bardzo sympatyczna jest, no, jakieś śmichy, chichy, sympatyczna atmosfera w pracy. Z właścicielami świetnie się rozumiemy pod względem tego, że oni nie ingerują w to, co robię, zgłaszają tylko najwyżej propozycje, natomiast powiedzieli mi na początku wprost i się tego trzymają.
Mhm.
Ostateczna decyzja należy do mnie. Ja ich pomysły trochę tonuję, natomiast oni,
I jaki mieli najdziwniejszy pomysł?
że będziemy robić ogromne hektolitry piwa na zewnątrz. Więc
Że będziecie takim kraftem butelkowym, tak?
tak, na chwilę obecną uświadomiłem, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić od razu.
<laughs>
Mieli zresztą...
No to nie jest rola browaru restauracyjnego, no.
Nie, zresztą oni mieli koncepcję taką, że restauracja jest na pierwszym miejscu, jak nam moce produkcyjne pozwolą, to dopiero wychodzimy na zewnątrz.
Mhm.
Ja ich hamuję w tym, że nie rzucajmy się na super głęboką wodę, bo nie opanujemy tego gdzieś w którymś momencie jakoś po prostu ucierpi, że będziemy się rzucali i pchali wszędzie, gdzie się da.
Mhm.
Także na razie to wszystko się sprawdza. Dopiero niedawno zaczęliśmy wychodzić na zewnątrz, może wkrótce coś się pojawi.
Jesteś w stanie ujawnić rok 2016 zakończyliście jaką produkcją? Plus, minus?
Nawet nie wiem. Nie, właśnie jestem świeżo przy podsumowaniu ksiąg, skończyłem się na listopadzie i tak się teraz zastanawiam, ile to tam wyjdzie. Teoretyczną mamy wydajność, że jesteśmy w stanie bez większego wysiłku dociągnąć do 2000 hektorocznie. No może teraz korzystamy z 3/4, tak, jakieś 1500.
No, czyli co, 1500? 1500? No to...
Dobry początek, dobry początek.
Okej. Tak, to jako na początek. Powiedz mi o stylach. Co jest żelaznego w stylach i co do tej pory wyważyliście ciekawego?
No więc tak, zawsze żelazny zestaw na kranach będzie Boxer Lager, czyli klasyczny lager, który każdy no, do kotleta weźmie, nie oszukujmy się, bo działa to w ten sposób.
Trzymacie go jakoś dłużej niż 3 tygodnie? Albo 2?
No nie, równiutko właśnie 3 do 4.
<laughs> Okej. Mhm.
Staramy się tego trzymać, jest to trudne, bo trzeba...
Ale to nie jest chmielone, to nie jest pils, to jest lager. Taki lager.
Raczej lager, nie, wolę go nie nazywać pilsem, chociaż teoretycznie by się łapał, no niemniej jednak wiem, że pod względem nachmielenia trochę mu do tego brakuje, choć niektórzy by go pewnie uznali.
Aha. Okej. Dobra.
Po drugie zawsze jest Golden Weizen, czyli nasza pszenica. Tak jest.
Pierwszy raz próbuję i o ile w aromacie Łukasz powiedział, że suchary WB05, no aromat WB06, przepraszam, nie powala, to w smaku bardzo przyjemna.
Szóstki. WBZ6, tak. Staramy się.
Także jest i banan, i fenole stonowane, także okej.
I to jest zawsze to jest najbardziej utytułowane, bo i srebro na kaperze w zeszłym roku, brąz w tym roku. No i nawet żeśmy się szarpnęli, wysłaliśmy piwa na World Beer Awards w Wielkiej Brytanii. No i zaskoczenie, bo po jakichś 2 miesiącach, jak już myśleliśmy, że pewnie w ogóle nawet nic nie przyślą, tylko zmarnowane pieniądze, dostajemy informację, że gratulujemy zakwalifikowania się do ścisłej czołówki. Dostaliśmy złote wyróżnienie jako najlepsze piwo pszeniczne nadesłane spośród polskich. No w finale już nam tak dobrze nie poszło, natomiast Tamtego wyróżnienia nam nie cofnęli, to zostało, więc dobrze. Ale tam była bardzo, bardzo ostra konkurencja.
Okej, czyli okej.
Tam były i grolsze pszeniczne, tam były też koncerny, więc może żeśmy nie posmarowali i to dlatego.
No ale to jest jednak inna bajka, prawda?
Zgadza się.
Porównywać żywe piwo, prawda, z browaru restauracyjnego.
Wielki koncern, a my
Dobra, czyli lager, pszenica,
i IPA. No wszak mamy piwną rewolucję, więc żelazny.
żelazny punkt IPA. Chmielona.
Chmiele są amerykańskie i nowozelandzkie. Na goryczkę idzie polska Sibilla, bo żeśmy trafili szczęśliwą partię.
A to tego, ale to powiem ci, teraz mnie zdziwiłeś. Jestem cholernie ciekawy tego piwa, czy to jest uładzone, czy nie uładzone.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, teraz robimy przerwę i za chwilę tutaj wyląduje IPA.